Kędzior poruszył bardzo bolesny dla mnie temat.
Nie znasz odmiany.
Miasta Białystok.
Kogo, czego, z kim, czym wołać.
Nie ma ojczyzny bez Białostocczyzny.
Słuchajcie, to była moja największa wpadka ever, o której potem pan Wojciech Mann napisał w felietonie, jaka
To opowiedz proszę słuchaczom.
Wiemy to.
to kretynka tam siedzi w telewizji.
No Wojtek Mann miewa surowe niestety
Ale przesadził trochę.
Nie, ale wiecie co?
sądy.
Pierwszy raz w życiu miałam taką sytuację, kiedy w mojej głowie pojawiła się absolutna pustka. To były jeszcze czasy, kiedy ludzie głosowali na coś tam kartkami.
Mhm.
W pomieszczeniu, w studiu Pytania na śniadanie była taka wielka sterta tych kartek. I ja wylosowałam i chciałam powiedzieć, że wygrała pani tam Anna Kowalska z Białegostoku.
Z Białegostoku.
Ale niestety, jakby tam było napisane Anna Kowalska Białystok. I ja stoję i mówię z Białystoku.
Mhm.
I wiem, że coś jest nie tak. I próbuję znaleźć z
Białystoku powiedziałaś.
Taki czeski błąd, zdarza się każdemu.
Białystoku. Nie, ale ja nie byłam w stanie znaleźć odpowiedniej.
A nie mogłaś powiedzieć Anna, jak Kowalska, Białystok.
Mogłam, ale wiesz,
Ależ
Podlasia!
<laughs> program...
z południa na wschód.
Ale słuchajcie, <laughs> naprawdę to było coś niesamowitego, bo to program na żywo i cała reszta. I poza tym język polski jest dla mnie istotny i ważny, żeby jakoś się wypowiadać składnie i nie robić wielkich błędów, a to była opcja takiej cały czas powtarzam opcja,
Mhm.
Ale czy nie najgorsza w tym całym była opinia jednak pana Wojciecha?
bym się walnęła. Najgorsza. Kretynka, która nie umie nawet odmienić Białystok.
Nie, nie, to zbyt surowe. Poza tym nie przejmujmy się opiniami osób trzecich, miejmy własne opinie.
Ale ja go tak lubię.
Wszyscy go lubimy, bo to jest legenda, na której się wychowaliśmy.